Bienvenue, witam w kolejnym wideo o francuskim. Dziś powiemy sobie o zwrotach madame, monsieur, mademoiselle, jak mówić do kogoś na pan, pani. Oczywiście, mam nadzieję, że pamiętacie, że y, kluczową rzeczą będzie tutaj osoba w. Wszystkie formy dla drugiej osoby liczby mnogiej, nawet mamy taki czasownik woufouyer, czyli zwracacie do kogoś na pan albo na pani oraz ty, zwracacie się do kogoś na ty. Y, one są z pierwszej grupy, odmieniają się bardzo ładnie. Y, natomiast y, o co chodzi? Jeżeli chcemy powiedzieć pan jest, powiemy WZ, czyli użyjemy formy czasownika Être dla osoby W. Pani ma, vous avez. To jest czasownik mieć, avoir. Państwo chcą, czasownik vouloir, vous voulez. I jest jeszcze kwestia zaimków dzierżawczych. Jeżeli chcemy powiedzieć Pański syn, powiemy votre fils. Jeżeli będzie to Pani córka, to jest votre fille, a także Państwa dzieci to są vos enfants. Wspominałam o tym w materiale o zaimkach dzierżawczych, odsyłam do niego. Natomiast pewnie widzicie, że one, te formy nie różnią się między sobą. Czy mówimy do pana, czy do pani, czy do państwa, zawsze używamy osoby w oraz czasownika w, w formie dla drugiej osoby. I jeśli chcemy natomiast podkreślić, że chodzi nam konkretnie właśnie o pan, pana, panią i tak dalej, przychodzą nam z pomocą słówka madame, monsieur, mademoiselle, a także ich formy w liczbie mnogiej madame, monsieur i mademoiselle. Takie słówko możemy dorzucić przed odmianą czasownika, po odmianie czasownika kiedy chcecie, zaraz zobaczycie wszystko, jak jest używane po francusku, i podam dość sporo przykładów z różnych filmów. Na początek powiemy sobie o tym, jak w ogóle wygląda to słowo, skąd ono się wzięło. Istnieją we francuskim słówka pospolite takie jak dam, czyli pani, demoiselle, troszeczkę przestarzałe panna i seigneur, pan, oraz ich liczby mnogie, dam, demoiselle i seigneur. Jeśli chcemy zwrócić się do kogoś, Proszę pani, proszę pana, proszę państwa. Będziemy używać posesywów, które dawniej były odłączone od rzeczownika, a z biegiem rozwoju języka zaszły się w jedno. Mamy tutaj wtedy posesywy, jak widzicie, cały czas do materiału o zaimkach dzierżawczych. I w zależności od rodzaju zmienia nam się ta forma tego zaimka. Ma do rodzaju żeńskiego, mą do rodzaju męskiego, me do liczby mnogiej. I teraz te słówka, one pozostały, te dzierżawcze zaimki, one pozostały właśnie takie w słówkach, których używamy teraz jako y, zwrotu proszę pani, proszę pana. Zwracam uwagę na to, co jest nieme tutaj. Y, na końcu, mamy S na końcu, to zaraz będzie ważne. Jest też taka kwestia, jak senior, które z biegiem czasu zmieniło się na sie i nie wymawia się tutaj tego R, co jest ewenementem. Również ewenementem będzie to, że mon sieu zamieni nam się troszeczkę na my. Mimo pisowni będziemy to czytać troszkę inaczej, a w liczbie mnogiej, seigneur ściśniło nam się do sie i też r oraz s. Oba są nieme. Dlatego w liczbie mnogiej, sie tak to wygląda, prawda? Jest krótsze niż messeur. Panowie, proszę panów. Tak wyglądają te słówka i teraz, jeżeli połączą nam się bezpośrednio, bez ta spacja zniknie, zostaniemy właśnie ze słówkiem którego już dzisiaj współcześnie używamy, zwracając się do kogoś na pan, pani. Czyli proszę pani, to będzie madame. Proszę pani, to będzie mademoiselle, gdy zwracamy się do kogoś młodego. Monsieur, i uwaga. Monsieur. Tutaj trzeba uważać na, na tę wymowę, bo ona się zmieniła. No i jest po prostu wbrew zasadom, wszystkim, których, które stosujemy do innych zwyczajnych słówek. I zwróćcie uwagę na madame, mademoiselle i monsieur. Wszystko pozaznaczałam, co jest nieme. I rzeczywiście, mimo tego, że nie ma już spacji między tymi słówkami, musimy. Napisać to S od madame, mademoiselle i monsieur i nie przeczytać go. Słyszycie, że mówię medam, a nie mesdam. Mesdemoiselle, a nie mesdemoiselle. Monsieur już rzeczywiście słyszymy, ale dlatego, że to sie zaczyna się od S, a nie dlatego, że wymawiamy S, które należy do słówka mes. Okay? Tak to wygląda. Myślę, że nawet jeżeli nie będziecie, nie będziecie znali etymologii tych wszystkich słówek, a zapamiętacie pisownie, myślę, że nie będzie problem. Zwroty grzecznościowe to są takie, które najczęściej spotkamy. Mówimy: Bonjour madame, au revoir monsieur. Dzień dobry pani, do widzenia panu. Madame, s'il vous plaît, proszę pani o to coś tam. Merci mademoiselle. Voilà monsieur, tenez, tenez, czyli proszę coś wziąć, kiedy ktoś nam coś podaje. Excusez-moi mademoiselle, tak? Przepraszam panią. Nie będziemy tutaj robić innego tłumaczenia na polski niż po prostu panią. Pardon madame. I to relance tout à au langage maternel. Oui. On peut tutaj ici, on peut vous donner zwrócić nom. On peut se dire, Dumont, madame revoir Monsieur Tricard, Madame Leclerc, s'il vous plaît ouais. euh, merci vous Oui Madame Non. Non madame Bonjour madame. Bonjour. Non. Allô? Bonjour, madame. madame. Oh, eh bien, Madame Joseph, vous allez me permettre de vous faire un cadeau. Merci quand même. Merci, madame. Mademoiselle. Bonjour, mademoiselle. Bon anniversaire, mademoiselle. Si, bien sûr, mademoiselle. Tout va bien, mademoiselle. Mademoiselle Delange Mademoiselle Delange Mademoiselle Delange Mademoiselle Delange Mademoiselle, Delange mademoiselle, Delange mademoiselle, Delange mademoiselle, Delange mademoiselle Delange c'est moi euh, bonjour, monsieur. Euh, en fait, je suis la voisine. Monsieur, monsieur, je suis désolée, vous ne devez pas fumer ici. Je n'ai pas le droit de quitter le comptoir, monsieur. Oui, monsieur. Merci, monsieur. Vous pourriez allumer la télé Oui, monsieur. Vous voyez toujours bien tout, monsieur Vous avez entendu, monsieur Tout va bien, bonjour. Bon oh, bon monsieur coup. Lagarde, c'est une merveille. Mais, monsieur Joseph... C'est encore le vin qui fait le moins de mal. Bonjour, messieurs. Bonjour, bonjour. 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 Bon, messieurs. Bon appétit. Oh, pardon. Mesdames et messieurs, un peu d'attention. Voilà. En janvier, je ne veux pas me concentrer. Musimy pamiętać, żeby pisać wielkimi literami Madame, Monsieur, Madame, Monsieur. Yy, możemy dopisywać yy, też nazwiska, w zależności od tego, czy się zwracamy do kogoś właśnie po nazwisku, czy nie. Yy, to są troszkę już inne zasady, nie będziemy się dzisiaj na nich skupiać. Natomiast, jeśli będziemy mówić o kimś już w konkretnym zdaniu. Pan Dubois przyszedł, pani Lagarde wyszła i tak dalej. Tak to będzie wyglądać tak samo jak przy zwrocie do kogoś. Je vous présente Madame de la main et son mari Monsieur Pierre de la main. Możemy dorzucać imiona, nie musimy. Samych imion raczej nie powinniśmy, raczej to nie jest przyjęte. Madame Nicole, Monsieur Pierre, ale nie jest to błąd, jeżeli to zrobicie. Je te présente Mademoiselle Merlin. Mademoiselle Gabrielle Merlin. Wszystko dozwolone jak najbardziej. I w liczbie mnogiej. Monsieur Dubois jest journalist, Madame Boll travaille comme sekretarz, Monsieur Duchamp est le roi voyage au Japon, Madame Dumont et le petit prend le déjeuner d'affaires. Nie dajemy tutaj rodzajników, prawda? Zwracamy się to, ponieważ determinant już sam w sobie jest w tym słówku: Monsieur, Madame i Monsieur dalej. pas Et comme présente Monsieur Luchet, maître d'hôtel en charge du service privé. Monsieur. Monsieur Antoine Tessier. Oui Et comment désirez-vous régler, Monsieur C'est finalement Monsieur Pascal Lepic qui accompagnera le président pendant son voyage officiel en Tunisie. Bonsoir Monsieur Moluquet, c'est un message de Monsieur Simon à l'appareil. Euh... Monsieur Bruno Monsieur Lagarde me prie de vous demander ce qu'aurait fait Alexandre avec les rideaux Oui, bonjour, c'est Mademoiselle Lagarde. Je voudrais, s'il vous plaît, un double cheeseburger et un coca. Mmh. Bien, je, je crois qu'on a assez d'échantillons comme ça. Demain, je, je les ferai goûter à notre cliente, Madame Legrand. Monsieur le Président, c'est pas Président. Regardez, z Madame la chancelière et tu już rozanik jest jak najbardziej wskazane. Monsieur le député, czyli panowie posłowie. Mesdames et messieurs les membres du jury, pani panowie członkowie jury. Madame la professeure, jest to dozwolone prawda pani profesor. Monsieur le professeur. Madame la conseillère générale. Madame la juge. Monsieur le juge mesdames et messieurs les délégués je suis votre cuisinière monsieur le président Hortense Laborie. ah oui bien sûr monsieur le président on me dit que vous avez été souffrante oh c'est rien du tout Oh, monsieur le ministre monsieur le ministre monsieur le secrétaire d'état Oh. monsieur le sous- secrétaire d'état monsieur fait monsieur à qui vous parlez Si à une folle. Non, vous parlez à Madame la colonelle Le François, veuve du colonel commandant de la région de Basse Normandie. Pozdrawiamy, cochegoś i dowiedzieliśmy. Madame, czy wpisowni w ten sposób zapisane MME, to zwrot do pani. Mademoiselle, Monsieur, Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs. W zwrotach grzesznościowych będziemy używać tych słówek, możemy do nich dopisać nazwisko, jeżeli nie zwracamy się do kogoś konkretnego, ale nie trzeba. Rzeczownik w zdaniu będzie się funkcjonował zupełnie naturalnie razem z tym właśnie nazwiskiem, jaki tu widzimy, może być imię i nazwisko. Tytuły i funkcje będziemy wyrażać rodzenikiem, a także słówkiem madame, monsieur na początku całej konstrukcji. To wszystko na dziś, zapraszam na kolejne materiały. A bientu!